Cześć, witam was w kolejnym filmiku z Call of Duty Modern Warfare trzy i dzisiaj gameplay z Interchange, double moab w ekstremalnych warunkach wbity, w sensie, no zobaczycie sami. E, ja chciałem poruszyć dzisiaj, poruszyć, no po pierwsze chciałem wam podziękować za trzystu widzów, e, naprawdę niesamowite osiągnięcie dla mnie, personalne. trzystu widzów to dla mnie jest już mnóstwo widzów, więc a... A już jest ich trzystu pięciu, także tym bardziej dla mnie to jest zadziwiające, w jakim tempie ci widzowie przybywają. E, Co mnie bardzo cieszy. Teraz y, następna rzecz to muszę was też przeprosić za to, że nie ma żadnych specjałów. E, no po prostu ja nie wiem, co mam robić na takie specjały. To po pierwsze, po drugie vlog. Tak, tak, wiem, vlog, jednak musicie mi wybaczyć, ale vloga nie zrobię. I jeżeli w takim tempie będą widzowie szli, jak teraz idą, to nawet na pięciuset widzów go nie zrobię. Yy, wiem, że pewnie większości z wam jest, was jest smutno teraz, no bo byście chcieli zobaczyć vloga w sumie. Też bym chciał go zrobić, jednak to nie, to nie jest tak, że ja tak sobie to olewam, w sensie ja bym chciał to zrobić inaczej niż zwykły vlog, tak? Ja, ja potrzebuję tego pieniędzy, ja nie mam żadnych pieniędzy w tym, na ten czas, jednak będę je miał, tylko nie wiem kiedy. Yy, a do tego potrzeba przynajmniej, no, no półtora tysiąca, bo to kamera jest potrzebna, oczywiście ja żadnej nie mam w domu. No i e, oświetlenie, nie wiem ile kosztuje oświetlenie. Jednak e, chciałbym kupić, bo to się przyda, bo ja nie chcę robić vlogów typu elo, siadam przed kamerką, cześć, mam na imię tak i tak, no i tam coś dzisiaj wbiłem moaba, nie? Znaczy, takie też vlogi, no informacyjne czy coś, ale e, no to nie, to nie będzie takie typowe, także błagam, wybaczcie mi. E, I poczekajcie i czekajcie cierpliwie. Ja oczywiście będę wrzucał cały czas gameplaye, moaby. E, staram się aktualnie wbić moaba z e, modelem, dzisiaj fail dziewiętnaście, z mojej winy, także jestem wkurwiony podwójnie. E, o to się nie martwcie, że gameplay nie będzie, bo oczywiście będą cały czas. E, ja będę je wrzucał, ja będę starał się wbijać e, cały czas coraz to lepsze gameplaye. Tylko właśnie no, nie będzie tych specjałów, dopiero specjały się zaczną e, od momentu, kiedy kupię kamerę, oświetlenie, wtedy zacznę vlogować, vlogować. W sensie to będą takie no spontaniczne trochę, no bo wiecie, ja nie będę też tutaj robił kanału takiego typowego gameplayowego, ten kanał jest Call of Duty łamane na Battlefield, co Battlefield jest w ogóle malutko, ale nieważne. <laughs> Yy, także to nie o to chodzi, że ja tu będę za chwilę robił a la Rock and Royo i wiecie, po prostu wszystko dla każdego. To jest kanał dla określonej grupy, tak, osób, które interesują się Call of Duty, które grają i które chcą poznać więcej i zobaczyć dobry gameplay plus, mm, mam nadzieję, dobry komentarz. To jest po to, nie? Ten kanał. To nie jest tak, że teraz będę wrzucał... Znaczy, oczywiście serię single też, no nie mówię, że nie, no bo czemu w sumie nie, tak? E, bo to też musi na kanale być, jednak no bez takiego spamu, tak? Jak, nie wiem, T-Volt, znaczy ja nie mam nic do T-Volta, że on tak spamuje tymi filmami, to jest dobrze. Ale to wiecie, o co mi chodzi. E, jeszcze dodam, że ten gameplay to solo był. Tam ktoś rzucił mi kamizelki, a typa nie znałem. Tak czy siak dziękuję mu, bo granat by mnie zabił, także. E, to jest, to jest double moab solo. Tak, dobra, co mówiłem? Tak, mówiłem, że wbijam, postaram się wbić ostatniego Moaba ze strzelbą. Dzisiaj tak z... tak popsułem tego na tym ciągu dziewiętnaście. Naprawdę taki idiotyczny błąd. Strasznie mi żal, bo wiecie, jeszcze jak ginę od M P siedem, to zwiję, zwi, winę przerzucam na, na broń, czy z F M G, no to, czy też przez spawn, no to oczywiście na Call of Duty, nie? Ale to w tym takim wypadku jest wina tylko i wyłącznie na mnie. Eee... A muszę przyznać, że model może jest słaby, jednak z obrażeniami to już pewną moc ma. Także to nie jest taki K S G. Jak dla mnie oczywiście. Okej, co jeszcze chciałem powiedzieć? Yy, musicie też sobie zdać sprawę, bo widzę, że Moaby mają naprawdę dużą oglądalność, co trochę mnie dziwi, bo znaczy dziwi, po części nie, ale dużo osób narzekało na Moaby, że eee, Moaby, Moaby, tylko Moaby i co, nic. No, yy, ale one się skończą, tak? Nadchodzi Black Ops dwa. Eee, wszyscy się przygotowują do Black Opsa dwójeczki. Eee, no i wiecie, w pewnym momencie trzeba będzie przestać. Nie wiem, jak to się stanie, bo ja o tych Moabów tak jak mówię, no gram na Moaby tylko i wyłącznie. Eee, także to trochę dziwne. W Black Ops dwa jest coś, jeżeli nie wiecie jeszcze, jest ukryty killstreak jakiś za pięć tysięcy punktów, bo tam system, system punktowy jest inny niż w M W trzy. Tutaj nie ma za zabójstwa, czy tam za jakieś tam inne rzeczy. Wiecie, tych pojedynczych tutaj za asysty czy coś, tylko są za punkty, więc mm, jest na tej zasadzie pięć tysięcy punktów i jest coś ukrytego na pięć tysięcy punktów, jednak ee, koleś napisał na Twitterze szesnaście znaków nuke z M W dwa. Nie, nie ma szesnaście takich znaczków, wiecie, bomby atomowej. E, ciężko powiedzieć, co to jest, bo jeżeli to jest szesnaście, nie wiem, ciąg, no to co? No to szesnaście to jest malutko, to przecież no, co mecz można wbijać, jak Moaby właściwie. E, jednak e, dziwne, dziwne jak dla mnie. E, ale no właściwie nie wiemy, tak, co to jest.
E, jednak coś będzie, tak? Ale no, trzeba będzie też się przyzwyczaić grać, odmoabować się, tak? To znaczy, że nie grasz na moab, po prostu grasz dla wyniku, gra, grasz, żeby zdobyć flagi e, i wygrać na przykład dominację, tak? Bo ja teraz to zupełnie inaczej do tego podchodzę e, i staram się, ty, no właściwie tylko te moaby, tak? Także niestety tak to wygląda. E, jednak trzeba sobie zdać sprawę, że od dwudziestego piątego października ja muszę dobić ten moab z modela, bo potem już nie będę miał tego ciągu. Wiecie, teraz jestem w M W trzy na takiej fali, powiedzmy. Tutaj zobaczcie, jak pięknie popsuli nasi e, teammateci Spawn Trap. Za chwilę będzie ten koleś po prawej e, wybiegał i idealnie przekroczy linię spawnu. Po, dzięki temu oczywiście stracę. A, już popsuli, bo już jest, są na C, no to nawet trochę wcześniej niż myślałem. Dobra. E, na czym skończyłem? Tak, że od dwudziestego piątego października wiecie, co się dzieje i wychodzi nowy moch Warfighter. Wszyscy wiemy, co to oznacza. To oznacza to, że po prostu ja, e, jeżeli moch mi się spodoba, a tak jak mówiłem, podoba mi się na, na razie, nie z filmów, e, w takim wypadku przesiadam się na niego i M W trzy praktycznie zostałem w niepamięć. Także chcę wrzucić jak najwięcej, e, chcę wrzucić moab z każdą strzelbą już na kanał i muszę go nabić do dwudziestego piątego. Mam jeszcze jakieś, nie wiem, półtora tygodnia, to jest dość sporo, szczególnie licząc, że dzisiaj już ciąg dziewiętnaście, także prawdopodobnie wbiję ten moab. Prawdopodobnie może być też taka totalna non-passa. Eee, jednak mam nadzieję, że tak nie będzie. Potem Black Ops dwa i w tym momencie, znaczy między Medal of Honor możliwe, że będą się pomiędzy, w sensie w czasie wyjścia już, jak już będę nagrywał coś z tego Medal of Honor, będą się pojawiać właśnie jeszcze Moaby, bo Moabów mam jeszcze gameplaye, tak inne jakieś tam. Eee, jednak no, będzie ich mniej, a jak wyjdzie Black Ops dwa, będzie w ogóle one znikną, tak? Dlatego, że w wypadku, kiedy Black Ops dwa okaże się hałowe, a jest na to szansa duża, bo już po, widząc po gameplayach, widząc po e, broniach i co, jak one strzelają, e, to prawdopodobnie ta, jest taka duża możliwość. No, mapy są małe, tak jak w M W trzy, czyli do dupy. Bronie nie mają odrzutu, czyli też tak, ta, taka trochę lipa jak dla mnie. Chociaż jeśli wszystkie bronie nie będą bezodrzutowe, to może być ok, bo wtedy każdy ma równe szanse. Dobra, następna rzecz. E, a, no to nie, no, następna rzecz. Kontynuujemy cały czas ten sam temat. Chodzi o to, że... Yy, ja się tak zacinam, Boże, ja mam jakiś mindfuck z mózgu. <laughs> Nie. Yy, po Black Opsie dwa, jak on wyjdzie, wychodzi trzynastego listopada, przypominam. Filmy z M W trzy no praktycznie nie będą się, nie będą się pojawiać. No, to jest taka smutna lub też szczęśliwa informacja. Filmów nie będzie już z M W trzy, będą tylko z Black Opsa yy, i z Mocha, tylko że z Mocha będzie taki pro-, jest taki problem, że Moch na P C no, ma duże wymagania, yy, no i będzie ciężko z niego coś pewnie wrzucić, chyba że ktoś jest tak wspaniałomyślny i yy, E A było tak wspania-, wspaniałomyślne i dorzuciło kino, co jest bardzo dobre, bo wtedy ja nie muszę się martwić o to, ile jest F P S-ów czy coś, ustawiam po prostu mniejsze opcje do nagrywania, yy, i mam w dupie, tak? O to chodzi.
Także to by było dobrze, nie? E, żeby tak, żeby tak było, ale wątpię, żeby to zrobili, bo chyba im się nie chce. Hm. Tak niestety, taka smutna prawda. Także niedługo się kończy passa moabowa na moim kanale. Chciałem dobić sto moabów, niestety, dupa, dupa. Nie zdążę, zbyt późno się za to wziąłem i nie zdążę. Będzie coś około osiemdziesięciu. E, także mam nadzieję, że to was przynajmniej, e, no, że to was też ucieszy, że jest około osiemdziesiąt moabów na kanale. No to nie jest mało, chyba. Dobra, jak widzicie, gameplay się kończy, sto osiemdziesiąt dziewięć punktów, e, już mamy, a ja nie mam moaba drugiego. E, największy minus te, tutaj już wiedziałem, że albo wybiegnę i zginę i nie wbiję tego double moaba, albo wybiegnę i wbiję double moaba jakiś ostatni kill w meczu. E, jak widzicie, sto dziewięćdziesiąt pięć punktów, naprawdę tutaj już sto dziewięćdziesiąt siedem. Jak, jak widzicie, mecz się za chwilę kończy. Tutaj sto dziewięćdziesiąt dziewięć i moab. <laughs> Jeee. <laughs> O Boże, miałem szczęście, że tak akurat sto dziewięćdziesiąt dziewięć. E, no i ten. E, niestety nie odpaliłem, tak? Staty niestety pięćdziesiąt na jeden. E, w takim wypadku, gdybym odpalił ten double moab, to znaczy te, te oba moaby, byłoby to jakieś, e, sześćdziesiąt osiem. E, co ja gadam? Tak, dobrze mówię, dobrze mówię. sześćdziesiąt osiem na jeden w, przy najwyższym szczęściu, kiedy cały team jest, y, żywy i wszystkich zabijam. Jednak nie miałem tyle szczęścia i Moab, y, Moabów nie odpaliłem, jednak double Moab jest. No i wybuch na sam koniec, tylko nikogo nie zabił, jeśli was to, y, ucieszy. Dobra, ja wam dziękuję za uwagę. E, jeszcze raz dziękuję za trzystu widzów, już trzystu pięciu, także w ogóle miło z waszej strony. <laughs> E, filmy będę oczywiście wrzucał cały czas. E, no i cóż, trzymajcie się i cześć.